Witajcie na kanale Wojtek Fortnite. Dzisiaj postaram się wygrać pierwsze miejsce w Battle Ro- Royale, ale przed tym pokażę wam na samym początku, jakie mam skiny. Mam Godzillę, tutaj mam różne skiny z karnetów. I ostatnio, pie- i ostatnio wczoraj y, kupiłem y, Mega Godzillę w sklepie. Dobra, to czekamy w kolejce. No dobra, zrespiliśmy się. Troszkę mi tu laguje, no ale co poradzić. O. Nie, no dobra, dobra, zaraz skaczę. I lecimy. No dobra, zaraz ląduję.
Wylądowałem. O, już widzę skrzynię. Już mi tu kierują. To rozwalę to szybko. I pójdę szukać, o tutaj skrzynia. O, jest. O, bronie. Czyli broń. O kurczę. Co to jest? <gasps> No w sumie to to. Ale dobre rzeczy dosyć wypadły. Nie mogę. No myślałem, że taką skrzynię znajdę. Ale tego nie, nie chcę się. Dobra, idę tutaj. O, auto jest. Lecz nie chcę się prowadzić. O, już się prowadzi. Idę szukać graczy. Jadę szukać graczy. O, moje auto, które kupiłem już kiedyś. O nie! Gracza. O nie. Uwaga. Koszmar. O nie. Gdzie on jest? Schował się? A jednak się nie... A! O, zabity jest. Idealnie. Ma nawet skrzynkę. A, weszłem w to. O nie.
No nic, niestety się przegrało. Możecie pisać w komentarzach, jaki tryb byście może chcieli do następnego odcinka. Ja się z wami żegnam. Pa!